Katolicki telefon zaufania, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, mam taki problem,
Tak.
bo wydaje mi się, że jestem nierozumiany przez rodzinę.
Mhm.
I wie pani, ja zawsze czytałem i zawsze mi mówili, że trzeba znaleźć dziedzinę, w której jesteś dobry i potem się w niej wyspecjalizować i być w niej i dążyć po prostu do perfekcji w tej dziedzinie i potem zdobywać różnego typu dyplomy, ordery uśmiechu, mistrzostwa, olimpiady. I ja, proszę pani, znalazłem sobie taką dziedzinę. Jestem w niej jednym z lepszych, bo jak rozmawiam z kolegami, to ja po prostu jestem najlepszy, wiem o tym wszystko. Ale jednak nie mogę znaleźć sobie żadnych konkursów, ani żadnego forum, wie pani, żeby pogłębiać wiedzę. I dlatego jestem smutny i w tym temacie, proszę pani, waham się, czy nie targnąć na swoje życie społeczne, tak?
A można wiedzieć, jaka to dziedzina?
Walenie gruchy.
Proszę?
Walenie gruchy.
A trochę więcej?
No to jest uznane, proszę pani, za jeden z ośmiu, że tak powiem, sztuk mistrza mastu mastu. I ja po prostu się w niej, wie pani, przy pomocy witryn brazzers.com, redtube.com, petardas.com, podrywacze.pl. Ja po prostu przy pomocy właśnie takich mistrzów w tej dziedzinie, znaczy oni, wie pani, oni bardziej frontalnie i oni to dwuosobowo, ja to jednoosobowo robię, wie pani, bo nie mam z kim. I oni po prostu są lepsi, ale wie pani, ja się dużo nauczyłem od nich i od tego czasu, wie pani, tak zwane walenie gruchy jest po prostu na poziomie wysokim.
A proszę mi powiedzieć, a dlaczego pan zadzwonił pod numer telefonu zaufania katolickiego?
Bo ja jestem katolikiem, wie pani, ja zawsze, ja po prostu, ja chodzę do kościoła, to się lubię wsłuchiwać, że tak powiem, w homilię księdza. Ja zawsze biorę coś właśnie ze Słowa Bożego do siebie i właśnie mówię, skoro ja zawsze słucham Pana Boga, to niech wysłannicy, misjonarze Pana Boga teraz mnie posłuchają i mi pomogą. Bo ja, proszę pani, ja zawsze pomagałem, że tak powiem, swojej parafii, bo jak trzeba, na przykład jak zbierali na nowy dach, to się składałem. Proszę pani, jak było tak, że piany rowerzysta...
Słucha mnie pani?
Tak?
Była też taka sytuacja w zeszłym roku, że pijany rowerzysta rozwalił bramę, proszę pani, rowerem. I też się składali, żeby po prostu nową taką bramę postawić przed właśnie cmentarzem, bo to jest cmentarz u nas w parafii, cmentarz razem z kościołem, kościół gotycki. I mówię, skoro proszę pani, ja zawsze w imię Boga występuję, to niech teraz Pan Bóg wystąpi w me imię Nitro, że tak powiem.
To jest coś tak podobnego, jak jakby to tą myśl ubrać, że my stoimy,
Mhm. Ale niech pani spróbuje najpierw przemyśleć i potem powiedzieć wszystko naraz.
że my stoimy na takiej pozycji, mamy taką postawę, że tu, Panie Boże, ja żądam od Ciebie to, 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 Ty mi daj to, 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 to. To tak jak idziemy do sklepu i sobie powybieramy, co nam się podoba. No i mamy. Ale z Bożą łaską to jest trochę inaczej.
Nie, pani się myli. Nie, ale pani mnie nie zrozumiała. Pani mi zadała pytanie, na które ja odpowiedziałem. Ja do pani zadzwoniłem, żeby się pani naradzić, co zrobić, pani jako osoby, a pani się zapytała, dlaczego ja dzwonię akurat do telefonu katolickiego zaufania. A ja pani odpowiedziałem, że dlatego, że po prostu przy telefonie katolickim czuję się, że tak powiem, bezpiecznie i czuję po prostu oparcie w Bogu i wymieniłem kilka rzeczy, które też zrobiłem. I teraz, jako że wy, czyli osoby, które jesteście w tym telefonie zaufania, jesteście po prostu osobami pobożnymi, to mówię, że skoro ja dla wspólnoty Kościoła zrobiłem parę rzeczy, no to pani jako osoba, która też działa na rzecz wspólnoty właśnie Kościoła rzymskokatolickiego, to mogłaby mi pani pomóc. Ja tylko odpowiedziałem na pytanie, dlaczego akurat dzwonię do katolickiego, a nie dzwonię do normalnego. Że po prostu jest więź między nami, chrześcijanami, jest taka więź, proszę pani, taka niewidzialna więź.
Dlatego
Wszyscy jesteśmy razem, proszę pani, zwalczamy wszystko, proszę pani, zwalczamy żydostwo, zwalczamy kurestwo i islamizacja stop Europy, proszę pani. Ja jestem chrześcijanem i ja, proszę pani, zawsze będę za swoimi stał, proszę pani, w pierwszym rzędzie na paradzie antyrówności, proszę pani, ja zawsze idę, jak wyskoczy jakiś ruch palikot, swój ruch czy coś takiego i atakuję Kościół, proszę pani, ja wstaję, proszę pani, uderzam pięścią w stół, proszę pani, mówię, tak nie może być i tak nigdy, proszę pani, nie będzie, bo my, chrześcijanie, proszę pani, zwalczymy wszystko. I dlatego ja mam właśnie do pani takie pytanie, które zadałem.
ja próbowałam
Mhm.
myśl taką przekazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o
Mhm. Mhm. Ale myśl uwolnioną?
Jak to wygląda, jeśli chodzi,
Ale ja mam takie pytanie po prostu, czy to jest myśl uwolniona?
proszę pana, myśl. Każdy człowiek ma prawo myśleć.
Ale uwolniona? No i tak, dokładnie, ale ja się pytam, czy ta myśl, którą pani teraz rozwija, czy to jest myśl uwolniona i czy jest pani gotowa do walki jak Robo i tak jak Koprobo miasto pani wyczyści, tak, tak. Bo to...
Może tak, ja walczyć nie chcę i nie mam zamiaru.
Mhm. Mhm.
Ja tylko chciałam panu pomóc.
To pani, proszę pani, to ja... Ale ja mam takie pytanie, proszę pani, jak żydostwo się szerzy, proszę pani, jak islamizacja się szerzy, to pani nie będzie walczyć o nas, chrześcijan, o wspólnotę?
Chciałam panu pomóc.
Nie będzie pani walczyć z nami?
Ja to tylko chcę walczyć ze swoim grzechem.
Ale proszę pani, i pani grzeszy, bo jak pani, proszę pani, pierwsze przykazanie, jakie jest pierwsze przykazanie?
Bo chcę przed Bogiem stanąć w prawdzie.
Proszę pani, jakie jest pierwsze przykazanie? Jakie jest pierwsze przykazanie? Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, proszę pani. I jak, proszę pani, pani widzi żydostwo, widzi islamizację, widzi pani te burkrę, jakieś, proszę pani, jakieś murzyństwo, proszę pani, afganistaństwo, pakole, proszę pani, jakieś ruskie, jakieś niemieckie, proszę pani. Ja wstaję i mówię, kurwa nie, my chrześcijanie to zwalczymy, proszę pani, widzę ruch Palikota, od razu włączam telewizor, proszę pani, bo ja robię liberum veto, proszę pani. Liberum veto, proszę pani, robię. W tym momencie mówię stop islamizacji, mówię, proszę pani, stop, stop żydostwu, proszę pani, mówię murzyny, out, proszę pani. Ja jestem, proszę pani, fanem Realu Madryt, proszę pani, ale jak ściągnęli Michaela Essiena do naszej drużyny, to ja zawsze mówię, oby, proszę pani, miał kontuzję, oby ten murzyn nie grał, oby nie grał. I proszę pani, wie pani ile grał? Grał krótko, wie pani dlaczego? Bo ja się modliłem. Ja się modliłem. Nie to, że był słaby, ja się modliłem po prostu za to. Moja intencja, proszę pani, jak zawsze wsadzałem 5 zł do koszyczka, bo ja na bogato, proszę pani, 5 zł zawsze wrzucam w niedzielę, to zawsze w intencji takiej, żeby ten zawodnik nigdy nie ubrał białej koszulki, białego klubu, hiszpańskiego klubu, proszę pani, chrześcijańskiego klubu, żeby tego nigdy nie zrobił, niech spierdala do Afryki.
A czy pan wierzy w to, że Chrystus oddał życie na krzyżu za każdego człowieka?
Za każdego, proszę pani, ale za żydostwo, za ruch Palikota, za, proszę pani, za islamizację, za to nie oddał, proszę pani. Bo ja, proszę pani, ja to dobrze pamiętam, jak oddawał życie, proszę pani, a to dobrze pamiętam, proszę pani, ja byłem, może nie byłem, proszę pani, przy tym, ale proszę pani, ja to dobrze pamiętam i oddał tylko za chrześcijan, proszę pani, za tych, co, proszę pani, chodzą do kościoła, za tych, proszę pani, co się składają z księdzem, proszę pani, żeby kościół postawić, proszę pani. Mój tata swoimi rękoma wstawał o 6 rano, proszę pani, budował kościół 3 godziny, a dopiero potem szedł na piwo, proszę pani. Dopiero potem były przyjemności dla niego. Najpierw, proszę pani, w niedzielę wstawał o 6, żeby budować kościół, a dopiero potem gorzołkę sobie pił z kumplami. I żeby pani wiedziała po prostu, że ja jestem z rodziny, która ma tradycje chrześcijańskie bardzo zakorzenione.
Ja bardzo panu tego życzę, aby pan mógł troszeczkę wgłębić się w Ewangelię i dostrzec tam, że Chrystus kocha Pana przede wszystkim.
No mnie musi kochać, proszę pani. Ja płacę księdzowi, żeby jeździł BMK, proszę pani. Ja się zrzucam na ogrzewanie na kościół, proszę pani. Z mojego kieszonkowego płacę. Mama mówi, nie, nie chodź, bo proszę pana, moja mama jest Jehowa, ale proszę pani, i to się kiedyś skończy, proszę, skończy się jehostwo, kurestwo, żydowstwo, murzyńskość się skończy, proszę pani, bo ja kiedyś wstanę, proszę pani, wezmę łopatę i wszystkich poupierdalam i się skończy. I tylko prawdziwy Chrystus będzie przewodnikiem naszym, proszę pani, i w jego imieniu zrobimy świętą wojnę z tym pogańskim skurwysyństwem, proszę pani. A moja siostra, proszę pani, chodziła ostatnio i kupowała Hello Kitty. Hello Kitty. To jest, proszę pani, to jest dziecko demona po japońsku i ja nie wiem, czy pani wie, kto to jest ksiądz Natanek, ale ja go, proszę pani, oglądałem i on powiedział, że jeśli twoje dziecko, albo twoja siostra, albo twoja rodzina kupuje Hello Kitty, to wiedz, że coś się dzieje. I proszę pani, nic się nie stało, wypierdoliłem to przez okno, nie ma. A, tak zrobiłem, tak. Jeszcze, proszę pani, się ucieszyłem. A jak płakała, to prawie liścia, proszę pani, wyłapała tak ode mnie. Proszę pani, tylko, tylko Jezus Chrystus, nie będziesz miał bogów cudzym przede mną. I nie będziesz, proszę pani, wymawiał i jak ktoś mówi Jezu Chryste, to od razu, proszę pani, dostaje błęd. Wie pani dlaczego? Drugie przykazanie. Nie będziesz wymawiał imienia Pana Boga swego nadaremno. Ja, proszę pani, znam wszystkie przykazania, ja się do wszystkich stosuję. Cudzołóż! Nie cudzołożę, proszę pani. Miałem dziewczynę, ale się puszczała. To już. Wpierdoliłem jej, proszę pani, i odeszła. I proszę pani, to ja pierwsze, co się pytam dziewczyny, jesteś dziewicą? Jak nie jest dziewicą, proszę pani, ja z nią nie rozmawiam. Chyba że ma męża, chyba że ma męża. Mamie akurat przebaczyłem. Mamie przebaczyłem, bo mieli termin ślubu troszkę później. Przebaczyłem, proszę pani, przebolałem to jako chrześcijan, proszę pani, ja, jako dziecko Chrystusa, Pana Boga naszego, ale innemu więcej, proszę pani, tego po prostu nie wybaczę. Pani mnie rozumie, tak?
Bardzo pilnie pana słucham.
I mam rację, proszę pani. Niech pani powie, że mam rację, bo ją mam.
Rację ma ten, kto wierzy, że Chrystus kocha wszystkich.
Niech kocha wszystkich, proszę pani, ale żydostwo, kurestwo i ruch Palikota?
Bo za wszystkich oddał życie na krzyżu.
Nie, proszę pani, nie, pani się myli. Za Judasza, konfidenta, skurwysyna nie oddał życia. Jestem tego pewien, że jeszcze go potem upierdolił kamieniami, proszę pani. Jestem tego w 100% pewien, ja, TheNitroZyniak. I mówię to, proszę pani, z imienia, nazwiska i ksywki to mogę powiedzieć. I mogę się pod tym podpisać krwią, kałem i moczem, proszę pani. Wszystko. Jeszcze mogę nawet, proszę pani, mogę dać sobie uciąć genitalia, że tak jest, że tak jest, że tak jest, że tak jest, proszę pani.
Zdenerwowałem się troszkę. Przepraszam. Aż muszę sobie gibonka spalić, że tak powiem. <clears throat> Rozumie pani, że mam rację, tak?
No ja już swoje zdanie powiedziałam.
Ale proszę pani, bo też tutaj się rozdrabniamy na tematy, że tak powiem, wielofunkcyjne i linealne, a tak naprawdę ja dzwoniłem, żeby się dowiedzieć, czy parafia u was w mieście oferuje z księdzem walenie gruchy grupowe. Żeby poszerzać właśnie nasze znajomości. Nie wiem, czy może jest jakieś kółko.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma żadnych zajęć?
Nie.
A w świetlicy przyparafialnej? Proszę pani. Proszę pani.
Proszę pana, życzę panu wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
I rzeczywiście takiej ciszy przed Bogiem, z Panem Bogiem.
No się kurwa rozłączyła. Ja kurwa dziecko Boga, kurwa odrzuciła mnie. Ja pierdolę.
Halo?
Dzień dobry, starszy podporucznik Bałbał Kwiatkowski z Komendy Miejskiej Milicji. Czy mam przyjemność z panią Martą?
Kto taki? Proszę jeszcze raz.
Starszy podporucznik Kwiatkowski z Komendy Miejskiej.
Tak.
Rozumiem, domyślam się, że jest pani właścicielką Fiata Marea Kombi koloru niebieskiego, tak?
Fiat Palio Weekend.
A była pani w posiadaniu tego samochodu dnia 8 września tego roku?
Tak.
Proszę pani, nasze kamery zarejestrowały na jednym z centrum handlowych w mieście, jak właśnie w tym samochodzie były dokonywane czyny nikczemne, że tak powiem. I jako że po rejestracji dotarliśmy do pani, chcemy po prostu ustalić sprawcę. Na kamerze właśnie przemysłowej nie widać tego bardzo dobrze, dlatego dzwonię do pani wyjaśnić sytuację. Pani Marto, jest pani tam?
To znaczy, tak jestem, ale nie rozumiem, jak czyny. Ja nie rozumiem w ogóle, co pan do mnie mówi.
Więc tak, proszę pani, dokładnie 8 września o godzinie 18:15 była pani w posiadaniu tego samochodu?
No chyba tak, tylko jaki to był dzień, ja zaraz sprawdzę.
Jest pani jedynym kierowcą tego samochodu?
No czasem mąż jeździł albo czasem brat.
Bo wie pani, na kamerze, właśnie na kamerze przemysłowej jest zarejestrowane, jak pewna osoba wychodzi z tego samochodu i na środku parkingu po prostu przed sklepem, gdzie były dzieci, to była, proszę pani, godzina 18:15, przed sklepem po prostu wyszedł i koło wózków, proszę pani, oddał mocz. I to jest, proszę pani, karalne mandatem w wysokości 150 zł i 6 punktów karnych. Czy pani przyjmuje takie upomnienie?
Matko. Panie władzo, ale ja nie wiem w ogóle nawet, gdzie to było i kto to mógł być, więc dlaczego ja mam to na siebie przyjąć?
Bo przynajmniej była pani tego dnia właścicielem samochodu.
No dobrze, no ale ja nie wiem, gdzie to było, nie wiem, kto tym samochodem jechał, przecież ja tego nie zrobiłam, co pan mówi.
Proszę pani, jako że to jest, dzwonimy do pani tylko dlatego, że w ramach nowego właśnie projektu z Unii Europejskiej, która ma na celu, ten projekt ma na celu, wie pani, żeby nie zanieczyszczać miast i po prostu bardziej chodzi o prewencję, nie to, żeby karać właśnie naszych rodaków, tylko o to, oni dali nam pieniądze, żebyśmy właśnie dzwonili do ludzi, rozmawiali z nimi, żeby po prostu poprawić stan. Nie, bo nie chodzi o jednorazową karę, tylko chodzi właśnie, żeby mentalność polskiego narodu się zmieniła. Wie pani, jako że ja rozumiem, że pani już tego samochodu nie posiada, tak?
Mhm.
To no, ja rozumiem, że też pani, jako że było więcej niż jednego kierowców, ja rozumiem, że pani mogła po prostu to nie być pani, bo też widać, jak osoba, która oddaje mocz, proszę pani, na wózki sklepowe, to jest mężczyzna, bo raczej pani na stojąco nie sika, domniemam.
Mhm, no raczej.
No to wie pani, może to się po prostu skończyć na, wie pani, na ponagleniu i nie zastosujemy tutaj żadnej kary pieniężnej, ani nie odejmiemy punktów z prawa jazdy. Tylko wie pani, musiałaby pani tylko wyrazić skruchę i obiecać, że już więcej to po prostu pani, ani nikt, który ma po prostu dostęp do pani samochodu, nie będzie ani sikał, proszę pani, w miejscu publicznym, albo nie będzie walił atomówek właśnie. Wie pani, od tego jest klozet toaletowo-sanitarno-higienistyczny, tak?
Mhm. No ja oczywiście wyrażam skruchę jak największą, jeżeli to miałoby się powtórzyć, to oczywiście bym się nigdy na to nie zgodziła, jeżeli by ktokolwiek miał coś takiego jeszcze raz zrobić, jadąc moim samochodem i gdzieś tam robiąc takie rzeczy.
Dobrze, dobrze, czyli jest, ale pani po tej naszej rozmowie wie pani, że od dzisiaj właśnie trzeba wziąć po prostu i przemyśleć właśnie nad takimi zachowaniami drastycznymi. Trzeba też, no wie pani, trzeba pielęgnować w sumie naszą naturę, trzeba o środowisko dbać.
Ja na przykład pani, wie pani, ja chciałbym pani jeszcze tak powiedzieć na koniec, że jak ma pani na przykład papierek w ręce, to niech go pani wrzuci do kosza, niech pani tego nie rzuca na ziemię.
Tak? Tak, ja właśnie o tym wiem, proszę pana, ja to o tym doskonale wiem. I ja wiele osób upominam, którzy coś wyrzucają nawet, bo to można wziąć do kieszeni w domu, do kosza wrzucić, a nie przez okno, czy jak niektórzy właśnie to robią pod nogi dosłownie. A pan do mnie dzwoni w ogóle z jakiejś komendy, bo ja...
Tak, z komendy miejskiej.
W Ostrołęce, tak?
Mhm.
I to niby było w Ostrołęce, co pan właśnie do mnie mówił o tym zdarzeniu?
Wie pani, ja dostaję zapis wideo, numer rejestracyjny, ja muszę sprawdzić numer rejestracyjny, zadzwonić do takiej osoby i po prostu, wie pani, pouczyć ją. Jest to normalnie, wie pani,
Mhm, mhm. I to był Fiat Palio Weekend, aż mi się nie chce wierzyć, naprawdę, że takie coś było.
to był Fiat Marea Kombi koloru, jeśli się nie mylę, niebieski.
Nie Marea, Fiat Palio Weekend. Ja byłam w posiadaniu do dziś Fiata Palio Weekend.
A to jest możliwe, że to nie pani była.
A no widzi pan, to na zaś zostałam upomniana.
A to widzi pani, to jednak widzi pani, jak to można dostać opierdol tak za darmo. A i to...
I to jeszcze w poniedziałku.
A to widzi pani.
No bo ja do dziś właśnie dziś sprzedałam samochód, to był Fiat Palio Weekend 1.4.
Mhm.
A pan mówi Fiat Marea, tak? I ja taka jestem aż mówię w szoku. Mówię, no kurczę, no nie wiem, no. No to co, to nie ja, bo w końcu nie wiem, sprawdzi pan, ale nawet jeśli to...
A to widzi... Ale nie, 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 tutaj Fiat Marea, czyli to nie jest pani, czyli... No ja się kłaniam nisko, że pani aż po same kule i jeszcze raz w imieniu tutaj całej komendy przepraszam za całe zajście, tak?
Nic nie szkodzi, a ja będę upomniana na zaś. Dziękuję.
Do widzenia, kłaniam się nisko.
Do widzenia, do widzenia.
<laughs> Ale sympatyczna pani, sympatyczna.